Witajcie, moi drodzy, kilka dni temu światem whisky gruchnęła wiadomość o tym, że Johnnie Walker w przyszłym roku wypuści whisky w butelce papierowej i do tego będzie to black label. Czy papierowa butelka może być premium? Czy będziemy chcieli pić whisky w butelce, która wygląda jak po kefirze? O tych ważnych zagadnieniach w dzisiejszym odcinku. Zapraszam! Dla kontekstu kilka słów o tym, co się w ogóle stało. Otóż Diageo, czyli koncern będący właścicielem marki Johnnie Walker, bardzo popularnej whisky, ogłosiło, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku na rynku pojawi się Czarny Jaś, czyli Johnnie Walker Black Label, który butelkowany będzie nie w szkło, tylko w całkowicie wolną od szkła i plastiku butelkę papierową. Sytuacja jest przełomowa, ponieważ alkohole mocne nigdy nie były butelkowane w tego typu naczynia. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Diageo chce osiągnąć to poprzez partnerstwo z firmą Pilot Light, wraz z którą stworzy markę Pulpex Limited, czyli po naszemu Pulpex Limited, która to firma produkować będzie opakowania tego typu. Sprawa nie jest marketingowa, jest bardzo poważna i wytycza nowy trend na rynku, ponieważ wszystkie te trzy wielkie firmy, czyli Diageo, Unilever, PepsiCo, działając w segmencie F M C G dóbr szybko zbywalnych, chcą stworzyć konsorcjum, które to dla marek niekonkurujących w różnych obszarach tego segmentu będą produkować rozmaite opakowania, wspomagając ich transfer na całą branżę. Jak widzicie, koncepcja jest bardzo potężna i ma duże szanse. Pytanie, czy taka butelka może się przyjąć? A tak w ogóle, moi drodzy, to bujam się dzisiaj na luzaczku, w kratkowanym kubraczku uszytym na miarę w Miller Menswear, czyli sportowym blezerze, marynarce w kratę, którą to przyozdobiłem poszetką z rozpędzonym odyńcem projektu Alka Lisakuli Morawskiego. Każdy facet gdzieś blisko serca powinien mieć trochę dziczka, a koronuje ten zestaw kropką nad i w postaci bordowego krawata z wełny, który to jest krawatem chropowatym, matowym. To jest taka forma eleganckiej szczeciny. Krawat, który błyszczy, jest formalny. Ten, który nie błyszczy, jest casualowy. W świecie garniturowców to tak, jakbym nosił dres. Znacie temat, prawda? Bo bardzo ważna jest ta zasada dress for the occasion. No dobra, ale zostawmy już ten ważny i piękny świat eleganckich ubrań, aby wracać do adremu, czyli do świata alkoholu. To w ogóle nie jest tak, że Diageo tę koncepcję na papierową butelkę wzięło sobie z powietrza. Wszystko oczywiście odbywa się pod przepiękną egidą próby osiągnięcia celu rozwoju zrównoważonego wytyczonego przez Organizację Narodów Zjednoczonych. Prawda jest jednak taka, że papierowa butelka Czarnego Jasia jest odpowiedzią na pewnego newsa branżowego sprzed miesiąca. Otóż to koncern Pernod Ricard, który prawdopodobnie znacie, bo jest właścicielem marki Absolut, ogłosił, że wraz z tą marką będzie chciał rozlewać koktajle ready to drink na bazie wódki Absolut do papierowych butelek. Pernod Ricard jest graczem poważnym, ponieważ oprócz wódki Absolut jest właścicielem także kilku marek whisky. Mogliście o nich słyszeć. Ballantines,
Najlepsza whisky na świecie.
a także Chivas Regal, Glenlivet czy Aberlour. Oprócz tego Pernod Ricard działa w porozumieniu z potężną firmą będącą liderem w świecie i branży opakowań, a także koncernami F M C G, które wspierają, a są to równie poważne marki, ponieważ mówimy o Coca-Coli, L'Oreal i Carlsbergu. Jak widzicie, konkurencja pomiędzy koncernami jest bardzo zacięta i Diageo, chcąc przebić koncepcję Pernod Ricard, chce zaoferować światu technologię, która pozwala na butelkowanie alkoholi mocnych. Zupełnie czym innym jest zabutelkowanie alkoholu rozcieńczonego w postaci koktajlu, a zupełnie czym innym zabutelkowanie alkoholu w mocy czterdzieści procent w papierową butelkę. Kolejnym wyzwaniem dla tej technologii będzie butelkowanie alkoholi gazowanych. Także jak widzicie, jest co rozwijać pod względem technologicznym. A w ogóle, moi drodzy, to pod poprzednim materiałem jeden z widzów zauważył, że nowy kadr bardzo przypomina dawne odcinki open bar kropka p l, więc przede wszystkim chylę czoła i serdecznie dziękuję za to, że są jeszcze osoby, które są ze mną tak długo, bo jedenaście lat na YouTube'ku. Moi drodzy, jeśli wy jeszcze do tych osób nie należycie, to możecie to zmienić już w tej chwili pod wideo, klikając przycisk subskrybuj wraz z dzwoneczkiem po to, aby nie przegapić kolejnych odcinków. Jestem także ciekaw, co myślicie o tym kadrze, bo nam pasuje, więc jeśli wam też pasuje, to jedziemy dalej. Zajmijmy się teraz najwęższym gardłem tego całego alkoholowego projektu papierowej butelki. Otóż, moi drodzy, wraz z papierową butelką alkohole mocne niestety zyskają także datę ważności. I to wcale nie dlatego, że alkohol mocny może się zepsuć, bo nie może. Problem polega na tym, że nikt nie wie, czy papierowa butelka jest w stanie przez lata utrzymać w środku płyn. I właśnie dlatego alkohole mają mieć ważność trzyletnią. I niestety to wielki game changer, bo w takiej sytuacji zapomnij o saniach, że sobie takiego starego makalanka albo kaperdonicza potrzymasz na półeczce przez lata jako kolekcjoner. Ciekawe, w jaki sposób wpłynie to na całą branżę i ciekawe, czy to w ogóle się przyjmie. Jako rdzenny poznaniak i przedsiębiorca natychmiast pomyślałem sobie, jak w świetle nadchodzącego papieru cenna jest szklana butelka i przyszła mi do głowy taka refleksja. Lepiej to schowam. I teraz tak, moi drodzy, wszystkie miejsca, w których dyskutowałem z wami o papierowej butelce, pokazały mi jednoznaczny oddźwięk. Jesteście na nie. Wam, czy nawet nam, jako konsumentom w Polsce, nie podoba się koncepcja, że produkt premium butelkowany jest we flaszkę. W sumie to jaką flaszkę pojemnik po kefirze? Płacę, wymagam. Trochę blichtru premium musi być. To jest postawa konsumencka normalna dla rynków postkomunistycznych, gdzie przez lata odcięci byliśmy od tego premium, więc teraz trochę premium, tego powiewu luksusu jeszcze potrzebujemy.
Na wielu bardziej dojrzałych rynkach pojawiają się jednak takie trendy, w których bardzo pożądana jest innowacyjność, bardzo pożądane jest wytyczanie trendów, bardzo istotne są postawy marek. I w tym wypadku marki zaczynają przejawiać tę postawę prośrodowiskową. Dla Diageo to nie jest jedyny projekt taki zielony, ponieważ w tej chwili budowana jest także destylarnia bourbona Bulleit w Kentucky, która ma mieć neutralny ślad węglowy i jest to używane jako główny wyróżnik marketingowy. Także jak widzicie, te trendy mogą być bardzo różne. Ja osobiście myślę, że z czasem również przyjmiemy ten trend proekologiczny. Z czasem również będziemy chcieli zwracać uwagę na to, aby nasza konsumpcja była nieco bardziej neutralna dla planety. Jako przykład mogę dać taki przykład z, z własnego życia prywatnego. Otóż moja żona, nie powiedziałbym, że jakoś radykalnie została zero waste, ale zainteresowała się właśnie nurtem zero waste i doprowadziło do, to do licznych zmian w naszym gospodarstwie domowym. I jedną z tych zmian było zakupienie takiego urządzenia, które nazywa się Soda Stream. No, tak, to, taki syfon bym powiedział, czyli możemy wodę teraz gazować samodzielnie. No i jakby taki gadżet jak gadżet, na początku patrzyłem na to z takim przymrużeniem oka, teraz już jest to jedyne rozwiązanie, z którego korzystam, więc jestem bardzo zadowolony. Natomiast rzecz, na którą faktycznie zwróciłem uwagę, to to, że redukcja objętości plastikowych butelek, którą jako osoba uprawiająca sport, no tutaj miałem na wysokim poziomie, bo generowałem ich dużo. Trening, tutaj, to, tamto, bieganie w domu. Ja lubię wodę gazowaną, więc piłem cały czas gazowaną. Tych butelek było naprawdę sporo. W tej chwili spadło to, nie wiem, o osiemdziesiąt procent, siedemdziesiąt procent, bardzo dużo. Także jest to trend, który doprowadzi do zmiany. Pytanie tylko, jak szybko będziemy gotowi go przyjąć, jak szybko będziemy gotowi go zaakceptować, jak szybko powiemy sobie, no tak, whisky ma datę ważności trzy lata, kiedyś nie miała. Dla dziadka Millera to by było nie do pomyślenia, a teraz zobacz, nie? Do tego taka butelka na początku przynajmniej mogłaby pasować pewnie tylko do czerwonego jasia, do czarnego jasia, do tych, które szybko rotują, do marek mainstreamowych, no przecież nie do single casków, nie mówiąc o tym, że whisky w mocy beczki będą jeszcze trudniejsze do zamknięcia w papier. Także jak widzicie, jest sporo obostrzeń. Jestem bardzo ciekaw, co wy myślicie na ten temat i czy dla was ta butelka jest do przyjęcia, czy jesteście gotowi się na nią otworzyć, czy jesteście gotowi, może nie dzisiaj, ale w przyszłości kupować whisky w butelce z papieru. Koniecznie napiszcie mi w komentarzach. I bądźmy też szczerzy, bo każdy kij ma dwa końce. Ta piękna, proekologiczna otoczka z pewnością jest inspirująca i będzie doskonale wykorzystana do marketingu, ale trzeba powiedzieć sobie szczerze, Duże koncerny zainteresowane są butelkowaniem w papier, dlatego że butelki papierowe są po prostu znacznie lżejsze, przez co spadają koszty logistyki. I właśnie dlatego są one także bardzo łakomym kąskiem dla biznesu i nie można o tym zapominać. Ale też nie można się na to obruszać, bo przecież co w tym złego, że koszty można optymalizować i ta sytuacja może być korzystniejsza zarówno dla środowiska, jak i dla biznesu, który może być bardziej opłacalny. Pytanie teraz jest takie, czy konsumenci sprawę tę będą chcieli zaakceptować. No dobra, moi drodzy, to wiecie już wszystko o papierowej flaszce Czarnego Jasia. Ciekaw jestem, co o tym myślicie. Ciekaw jestem, czy jesteście na nią gotowi i ciekaw jestem, czy interesuje was więcej odcinków o newsach ze świata alkoholi, bo w sumie to jakby nie było, dziś o suchym pysku żadnej degustacji. Dziękuję wam serdecznie za to, że po raz kolejny byliście ze mną. Mam nadzieję, że odcinek się wam podobał. Jeśli tak, możecie nagrodzić mnie za wysiłek, zostawiając suba pod wideo i udostępniając je, wciskając także dzwoneczek, po to już wiecie. Znajdźcie mnie też na fejsie, a tam koniecznie odszukajcie grupy Klika Dzika, gdzie codziennie rozmawiamy o stylu życia współczesnego mężczyzny. Znajdźcie mnie też na Insta, a tymczasem ja żegnam się klasycznie. W D I D Z, czyli wielkie dzięki i do zobaczenia!